Cześć, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Ja mam na imię Jagoda i bardzo lubię haftować. Dzisiejszy film to takie podsumowanie jednego z moich haftów, a mianowicie ptaszek z porzeczką, zakupiony od firmy M P Studio, kupiony przez Coricamo. I na początku będziecie mogli zobaczyć proces powstawania pracy, gdzie ta praca ze mną jeździła, gdzie ona nie była. Byłam z nią w Gdańsku, chodziłam z tą pracą na plac zabaw i haftowałam, gdy Marysia się bawiła. To był gotowy zestaw, miałam tam nitki, ale haftowałam z aplikacji Saga i w Sadze też ustawiłam sobie tak numery kolorów, aby mi do tej sagi pasowały, bo na samym początku mi nie pasowały, więc musiałam poprzestawiać. Były tam zarówno krzyżyki, półkrzyżyki i sporo backstitchu. No i taki bardzo fioletowy w moim stylu obrazek. Bardzo mi się spodobał. <clears throat> On był haftowany do, na konkurs do samplerowni, ale niestety nie udało mi się wykończyć, ponieważ no, nie wyrobiłam się. Właściwie dopiero w drugiej połowie września go skończyłam, więc to spory kawałek. No i tutaj widzicie, jak to wszystko wyglądało, te postępy. Ja zrezygnowałam z wyhaftowania tam w środku napisu czarna porzeczka, po prostu wyhaftowałam tylko datę, bo już mi naprawdę się nie chciało. Wybrałam materiał hardanger. Um, właściwie to chciałam Aidę, ale wyszło, że ucięłam hardanger, więc już zostawiłam ten materiał. Było mi ciężko się przekuwać, było ciasno. Um, jeszcze te nitki takie nie do końca, um, no nie do końca dobre były, były jakieś supełki, um, one były nierów-, nierówne, miały różną grubość i ciężko mi się haftowało tymi nitkami. Ale myślę, że jak ktoś by sobie po prostu kupił D M C, to, no to też fajnie by to wyszło. No ale na pewno jakiś luźniejszy <laughs> materiał, bo hardanger było zdecydowanie za ciasno, ale jak już zaczęłam, to tak to zostawiłam. No i co? Jeszcze tutaj mamy wgląd na sagę. No ja dosyć długo go haftowałam, prawie dw-, chyba dwadzieścia sześć dni hafciarskich, już nie pamiętam. Pod koniec już w sierpniu się naprawdę tak bardzo, bardzo spieszyłam, no ale odpuściłam, robiłam inne rzeczy, jeździłam na dożynki, haftowałam wzory na zegarki, więc no nie dało rady. Nie wyrobiłam się. No ale trudno, mam za to teraz finisz, e, zakończony.
No i taki mały obrazeczek będzie fajnie dekorował. Za chwilę zobaczycie co, <laughs> bo ja nagrywam dźwięk osobno, bo wrzucałam takie zdjęcia, wrzucałam takie dogrywki jakieś, gdzie nie mogłam mówić. Backstitch robi robotę, naprawdę. Całkiem inaczej obrazek wygląda z backstitchem niż bez. Teraz wszystko tak się eksponuje. No i to by było na tą część tyle i zapraszam dalej.
Jestem ponownie. Obrazek był wyprany, jest wyprasowany, jest bardzo malutki, <laughs> bo na hardangerze i tak się prezentuje. Nie haftowałam tutaj nazwy dżem porzeczkowy, po prostu zrobiłam tylko rok. Myślę, że to wiadomo, jak tutaj są porzeczki, że to jest dżem porzeczkowy. Oszukałam trochę z backstitchem, nie jest może on dokładnie tak samo jak w oryginale. No i gdzieś tam pomyliłam też krzyżyków kilka, ale już nie poprawiałam. Nici mi zostało sporo. Został mi no wzór i tutaj jeszcze jest materiał, bo ponieważ ja materiał podmieniłam. I chciałabym zapoczątkować coś takiego jak wymiana um, tych zestawów, które już haftowałyśmy. Więc ja już nie będę robiła typowo rozdań, jeżeli mi zostanie coś po oryginalnym zestawie. Po prostu będę się wymieniała. I teraz wymienię się, może na początku nie powiem z kim, <laughs> ale się wymienię na jak koleżanka po fachu wyhaftuje swój wzorek, bo też ma z tej serii ptaszka, ale z czerwoną porzeczką i umówiłyśmy się, że jak ona wyhaftuje, to ona mi prześle to, co jej zostanie, a ja prześlę to, co mi zostało. I myślę, że to jest taki fajny pomysł, żeby coś takiego zapoczątkować, no bo co, wyhaftujemy obrazek, zostają nam resztki i co z tym zrobić? Można by było pomyśleć, żeby założyć jakąś grupę na Facebooku albo gdzieś do istniejącej grupy folder wymiana mm, pozostałości. I teraz z każdym moim zestawem, który wyhaftuję, będę się po prostu wymieniała. Będę informowała, nie wiem, czy tu na kanale, czy gdzieś tam na Facebooku, że będę się chciała wymienić z kimś na inny wzór. I myślę, że to jest taki fajny pomysł, bo to już będzie legalne. Nie będę tego sprzedawała, więc tylko się wymienię i wzór powędruje dalej. Nie będzie on gdzieś leżał w szafie, ktoś inny będzie mógł się z niego cieszyć. No i tych nitek myślę, że spokojnie wystarczy na drugi odszyw, jeżeli będzie mniejsza, mniejsze C T, bo ja tutaj mam mniejsze. Tutaj chyba było do Nie wiem, czy czternastka, może i czternaście C T. Już nie pamiętam. Nie chcę zaglądać. W sumie miałam to wysłać paczkomatem, ale nie miałam kiedy nagrać tej części filmu, ponieważ trochę mi się pochorowało. Kaszlę niemiłosiernie. Głos wczoraj to już w ogóle miałam taki, że no nie było sensu. Coś mi tu ostrości nie łapie. Może złapie. A jeżeli chodzi o statystyki, to, to tak, we wrześniu trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt siedem, cały obrazek ma siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt jeden, dwadzieścia trzy kolory. Miałam na początku wybran, chciałam na Aidzie szesnaście C T, ale pocięłam hardanger, więc na hardangerze. Tutaj są półkrzyżyki, krzyżyki backstitch i zestaw pochodzi od M P Studia. Ja go kupiłam na Coricamo. Jedyne, co mi się nie podobało, to jakość tych nitek, ponieważ jak miałam pojedynczą nitkę, jak robiłam na przykład backstitch pojedynczą nitką, to ta nitka miała takie jakby supełki, nie wiem, czy ja to znajdę może gdzieś, i była nie, nie taka sama grubość na całej długości tej nitki. Była taka dziwna. No i bardzo kiepsko mi się tutaj haftowało. Nie wiem, czy będzie widać, ale tutaj są takie, takie supełki, jakaś taka postrzępiona, gdzieniegdzie chudsza, gdzieniegdzie grubsza. No i to jest ten jedyny mankament, tym bardziej, że ja jeszcze <laughs> wzięłam bardzo dobro, drobną kanwę i no czasami ciężko mi było te nitki przeciągać. Docelowo czekam, aż będzie dostępna ramka w kształcie słoiczka, taką jak Kasia um, kupiła, ale jeszcze jest niedostępna na Coricamo, więc będę czekała. No i chyba jak na razie wsadzę do takiej um, ala rameczki. A może to i przy Was zrobię. Mm, taka pożyczona. Na razie tak chyba wstawię w to. No tak, nie ma jak paznokciami. O, tutaj była taka serwetka włożona. I spróbuję to tutaj włożyć.
To jest tak na razie prowizoryczne i nie będę nawet tego odcinała. I nie wiem teraz, jak to było. Chyba tak. Nie będę tego odcinała, ponieważ no, będę oprawiała w co innego, a to tylko tak na, na chwilę, można powiedzieć. No i teraz tu zalazło. O. Zobaczymy, czy w miarę równo. A nie jest równo. I tutaj widać. Hmm. Dobra, przesunę trochę. Dobra, jeszcze raz. Napiszcie mi w komentarzach, co myślicie o tym pomyśle na wymianę wzorów po, no można powiedzieć, po zestawach. Czy tam ktoś haftuje Mill Hille, czy może jakieś inne zestawy. No bo tak, sprzedać można, ale to jest niepełnowartościowe. No dobra, ja to tak chyba zostawię na razie. No i tak, i tak sobie pomyślałam, że ja i tak miałam się wymienić, bo to koleżanka po fachu zaproponowała, bo gdzieś tam w filmie mówiłam, że może tam zrobię rozdanie, może to tam komuś oddam. No i na razie muszę ten tył tak zostawić, bo no nie chcę tego ucinać. Zresztą tego i tak nie będzie widać. A będzie taki, taki oprawiony ptaszek. Kwiatki z balkonu. Gdzieś tu mogę je może jeszcze do zdjęcia.
No. No i takie coś mi wyszło. Fajna jest ta rameczka. Akurat mi wielkościowo tutaj podpasowała. Ale może jak kupię kiedyś, to przemienię. Na razie jest tak. No i co? No cieszę się, że udało mi się zakończyć. Co prawda to miało być na konkurs domkowy. Kiedy ja to zaczęłam? Ja zaczęłam dwudziestego lipca, a skończyłam dwudziestego września. Tą serwetkę może odłożę. No, także w zestawik leci dalej. Mam nadzieję, że koleżanka się ucieszy i na, może go wyhaftuje i pewnie na swoim kanale też pokażę. Już Marysia mi się odzywa. Miałam to wcześniej nagrywać, ale jakoś tak od rana się wzięłam za porządki. <laughs> Powiem Wam, że dzisiaj więcej posprzątałam niż jak byłam dwa tygodnie na urlopie. Bo na urlopie haftowałam, a teraz muszę <laughs> takie porządki w szafach porobić, bo to nie tak, że to co na bieżąco, tylko głębiej. No i co, porobię zdjęcia może jeszcze i no i to by było na tyle. Napiszcie, jak Wam się wzorek podoba, co myślicie o pomyśle z wymianą zestawów, które już zostały wyhaftowane. To oczywiście będzie można dogadać, bo to wiadomo wielkościowo jedne są większe, drugie mniejsze, jedne były droższe, drugie były tańsze. Ale ja chciałabym coś takiego zapoczątkować. Myślę, że to jest fajny pomysł, a nie trzymać te zestawy, które, bo wiadomo, no, nikt nie będzie pod rząd haftował drugiego takiego samego obrazu, no chyba że są takie osoby. Ja raczej nie haftuję dwóch takich samych i myślę, że to jest fajny pomysł. Więc jeżeli będziecie coś takiego chcieli, piszcie w komentarzach. Ja mogę założyć taką grupę na, na Facebooku, wymiana wzorów z zestawów. To wszystko jest legalne, ponieważ my nic nie będziemy kopiować, tylko wysyłamy oryginalne, um, oryginalne wzory, oryginalne pozostałości po zestawach kolejnej osobie. Więc to by było na tyle. Na początku widzieliście, jak obrazek powstawał. No trochę długo mi zeszło na niego. Chyba tam, nie wiem, dwadzieścia sześć dni hafciarskich jakoś. Nawet nie zapisałam, ale jakoś tak. No nie wyrobiłam się, ale malutkie maleństwo skończyłam. Niby takie małe, a ponad prawie osiem tysięcy krzyżyków. Znaczy się tych znaczków wszystkich, bo tu i backstitcha było dużo. Samego backstitcha było ponad tysiąc siedemset. Trochę tych półkrzyżyków, ale fajnie wyszedł ptaszek. Zrobię jeszcze zdjęcia. No i to by było chyba na tyle. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa!